Stała Legia, która na własnym boisku grała z Ruchem. Ale pierwsi na Łazienkowskiej bramkę zdobyli goście w 38 minucie. Jej autorem Marek Suker w 51 było już 1-1. Czwartą bramkę w tym sezonie zdobywa Sylwester Czereszewski. W 82 minucie autorem zwycięskiego gola był Tomasz Kiełbowicz. Legia wygrywa z Ruchem 2-1.
My zagraliśmy tak jak zawsze, tak trochę żartem mówiąc, prawie wszystkie poprzednie spotkania pod względem piękna gry były w naszym wykonaniu bardzo dobre. Gramy bardzo efektywnie, natomiast mało, to znaczy gramy bardzo efektownie, a mało efektywnie. Nie potrafimy wygrać spotkania.
Wciąż 98 bramek. Kiedy te dwie upragnione?
No tak jak nie idzie nam, po dzisiaj znowu mogliśmy pokusić się o punkty, tak samo nie idzie mnie. I cała sztuka, żeby to przełamać. Ja do tego bardzo spokojnie podchodzę. Chociaż jak to w życiu bywa, są różne osoby i to z najbliższego otoczenia, które mi tego nie ułatwiają, jeszcze mnie kopią. Natomiast ja myślę, że to przezwyciężymy jako drużyna, ja to przezwyciężę jako zawodnik.